Cześć, dzień dobry, dzień dobry. Rundkę na czerwiec, którą nam przygotowałem, jest to rundka, którą chciałbym, żebyście wykorzystali w momencie, kiedy macie po prostu jakiś problem. I jeśli macie ten problem jakikolwiek, to ta rundka będzie po prostu bardzo Wam przydatna. Tak myślę, że trochę wprowadzi ulgi, trochę wdzięczności i zawsze jak gdzieś tam obniżymy to napięcie emocjonalne, no to jest nam łatwiej, nie? Myślę, że punkty już znacie. To jest punkt karate, punkt na głowie, brew, bok oka, pod okiem, pod nosem, broda, obojczyki, pod pachą i punkt gamma. To są te punkty. No i oczywiście jak zaczynam nagrywać, no to Stefan również zaczyna rozmawiać, ale to jest zupełnie normalne, zupełnie normalne. Zobaczymy, jak będzie. A więc zamknij proszę oczy i pomyśl o swoim wyzwaniu, pomyśl o sobie, o swoim problemie. Poczuj go tak, tak go poczuj po prostu ten problem. Ok? Jeśli już, to pokój ze mną punkt karate i powtarzaj słowa. Mimo że mam ten problem, to głęboko i całkowicie akceptuję siebie i dziękuję Wszechświatowi za to, że dał mi mnie. Mimo że mam w głowie ten problem, to głęboko i całkowicie akceptuję siebie i dziękuję Wszechświatowi za to, że dał mi mnie. Mimo że mam ten problem, o którym myślę, to i tak głęboko i całkowicie kocham i akceptuję siebie i dziękuję Wszechświatowi za to, że dał mi mnie. I głowa. Mam ten problem. Brew. Wciąż o nim myślę. Bok oka. Nie potrafię go odpuścić. Pod okiem. Mam go z tyłu głowy cały czas. Pod nosem. I czuję napięcie, gdy o nim myślę. Broda. Bo nie wiem, jak go rozwiązać. Obojczyki. Czuję się bezsilny wobec tego.
Pod pachą. To mnie męczy i odbiera mi lekkość. Gamma. Nie wiem, co zrobić i to we mnie siedzi. I weź głęboki wdech i wydech i opukuj głowę. Dziękuję Wszechświatowi za to, że dał mi mnie. Brew. I może nie muszę mieć wszystkich odpowiedzi od razu. Bok oka, bo może to się ułoży inaczej niż myślę. Pod okiem. Wierzę, że życie mnie wspiera. Pod nosem. Otwieram się na rozwiązanie tego problemu. Broda. Zaczynam to wszystko postrzegać inaczej. Obojczyk. I cokolwiek się dzieje, mogę z tym być. Pod pachą. Bo jestem silniejszy niż myślałem. I gamma. Dziękuję Wszechświatowi za to, że dał mi mnie. I weź głęboki wdech i wydech. I jeśli potrzebujesz, możesz tę rundkę zrobić jeszcze raz. Jest to krótka rundka, bo o to chodzi, że czasami mamy jakiś problem i potrzebujemy szybko ogarnąć się emocjonalnie i szybko się wyprostować, jak to mówię, się zharmonizować. Jeśli potrzebujesz, możesz ją powtarzać do skutku.